Cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem ToXzZ, to jest Penumbra, czarna plaga. Do you want? Nie, ominiemy poradnik, zagramy na normalu, żeby się...
Without this knowledge, without this foundation, you could not have the will to do what I must now ask of you.
Na kwestiach będę milczał, żeby je każdy mógł przeczytać oraz żebym ja mógł je przeczytać.
I followed my father to the Greenland wastes to uncover his secrets.
Widzę, tutaj mamy jakiś wstęp ciekawy.
You had to know how far I was willing to go. I found a disused mining shaft and took shelter from the storm. You had to know how desperate I was.
Przykro nam.
I was plagued by doubts, fears, and mysteries, and aided by a madman, Red. You had to know how lonely I was. I incinerated my best friend.
Jej! Jak nie nagrywam, nie musi nic przyjść.
Red told me he wanted to die.
Jak nie nagrywam, jest cisza. Jak zacznę nagrywać, od razu dostaję SMS-a.
You had to know how guilty I felt.
No, kozacko. Hold on, hold on.
I ventured boldly onwards and was struck down by my own heroics. You had to know how stupid I was.
No to wiemy, jak głupi byłeś i się nie dowiemy, bo zjadł cię.
All of these things, so human, so perfect, and yet still I fail to do what I must now ask of you.
No. Teraz sobie pogram, tak? Czy dalej będę słuchał opowieści z Narni? Czekamy. No. A, telefon, godzina, orientacja seksualna. Kurwa, nie wiem, gdzie mam telefon. Dobra, to zrobimy jedną misję. Animacja. Psz. Trochę za mało czuła myszka, tutaj trzeba option, control, sensitivity 1, 2, zobaczmy. Okej, dobra. Ja w to gram pierwszy raz, wcześniej w to nie grałem. Nigdy. O, stick. Tak, to jest flara, glow stick. No. O, papierek. Between light and shadow exist. And the world, that world is necessary your own. Get out now. O. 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 Damn it. O, serio, no. Bez kitu. Dobra, jeszcze ostatnia tutaj szufladka, która jest pusta, bo leży na... A, wszystko mogę przesuwać. Ciekawe. O, tam jakiś pies krzyczy. Aha, to nie mogę otworzyć. O, tam psa zarzynają, ty, what the fuck. It's locked. Tam pieska zarzynają, a tu zablokowany jestem. Kluczyki może tutaj będą gdzieś. O, gold coin. A nie, coin. Anyway. <laughs> Ale wysoki jestem, nie? Te szafki takie wysokie, ile ja mam? 2 metry? What the hell? Skubany. Tutaj będą klucze. Aha, to jest nie do otwarcia, tak? A nie, do otwarcia, dobra. Ale pusta. Unfair. Kaloryfer. Ściana. A może w tym coś będzie? Nie. Wywalę to. Wywalę drzwi. I can do it!
I can do that! Chyba to nie o to chodzi, ale... To jakiś zawór jest? Ej, stój z tym! Ja nie mogę tego pociągnąć się. God damn it! Rozejrzyjmy się. Skontrolujmy całą sytuację. Aha. Anything or anyone. No i co? Escape. What the fuck? No! To może jakieś klucze są? Tajemne przejście. No way! Oh, oh no! Nie chciałem tego zrobić. A niechcący odkryłem sekret? Nie. Fuck you, so. Ała, no. Nie, myślisz? No nie, ta gra jest oszukana. It hate me. Okej, anyway. Co tu? Otwarło się coś? Otworzyło, znaczy się. Pod materacem. Ja zawsze chowam klucze pod łóżkiem! Fuck it! Tutaj. O, czuję się jak ninja. Jakiś dziwny ekran się zrobił, jakby pizgało. Anyway. Zapukam do drzwi. Fuck! Nie ma to jak utknąć na samym początku gry. Mleko. A, czekaj, tutaj coś. There's no way I will scratch this without some sort of tool. Ta, tu nie ma żadnego toola. Nigdzie tutaj żaden tool nie leży. I have no tools over there, no tools over there. No tools. It is a tool. O ty, odkryłem Amerykę. I find the America, America. Nie mogę cię podnieść? Nie, niestety, niestety nie. Ołówek. To jest tool, to jest narzędzie. God damn it. Skrzynkę z narzędziami rozwaliłem tutaj przecież. Jakieś narzędzia może z niej wyleciały. Mogłem tę skrzynkę jakoś rozwalić bardziej sprawnie, bo tak to chyba zepsułem grę. Ale nie wiem, jeszcze zobaczmy po szafkach. One time more, szafki, szafki, szafki. Tyry, ty, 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 ty. Koleś już zdążył psa zarżnąć, a ja dalej szukam. Dead cool. <laughs> Warmer. Ty, ty, ty.
A jakby to coś było! A, rozejrzyjmy się pod suficie. Sufit zawsze fajna rzecz. Out of there. Zerwij lampę. Nie da się. A może tutaj, nie wiem. A... Go out. Ja ciebie jeszcze przeniosę, może tam jakieś narzędzie upadło pod ciebie. No ej! No fuck! Dobra. Nie ma tu nic. Damn it! Co to jest? Aha, dziura w podłodze. No co jest? Nie, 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 nie. Utknąłem na samym początku gry! Wstyd i hańba. Otwórz to! Może tam coś jest. Damn it. Dobra, tutaj najwyraźniej nic nie ma, więc trzeba szukać dalej. Partykuły, coś tam, dobra. A może coś bym tutaj przetworzył w tym? To do czego to służy? Pomyślmy. O, to jest odkorkownik, tak? To może to... Tak, odkorkownik. Co to kurde może być? Close this freezing cold. Aha, tu prąd dochodzi. Tak, skąd? Z podziemi prąd dochodzi, dobra. Wow, zwariuję, zwariuję, zwariuję. Zacznij grę, utknij w pierwszej misji, to jest dywizja na życie. No nie. Ja chcę podnieść ten właz i wyjść włazem. What? A to nie to, to to. Anyway. Jak ja mam to przejść? Dammit, chyba to, nie wiem. Dobra, chyba jednak ten cały odcinek będzie o tym, jak wyjść z tego zarąbanego więzienia. Ale tutaj coś mamy. Nie, to też nic. Już takie szczegóły wyuważam. A może ja coś mam? Coin. I will use this coin. O nie, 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 nie. Aha, to jest do wybijania chyba, tak? Nie, nie wiem. No stój z tym! Otwórz to, tak? Dobrze. Otwarte, zamknięte. Ale dobra, zobaczmy teraz, czy wejdziesz. Au, fuck you! Dobra. To ja muszę to trzepnąć mocno, żeby się... Ła, tak. No, damn it. Teraz to muszę mocno zarąbnąć, żeby to się zrobiło, no. Za lekko jeszcze? A, no! Damn it! Damn it! What the fuck? Tak już zrobiło się?
Dobra, chyba się zrobiło. Give me coin back. Flat coin. Dobra, super. Zniszczono monetę. Hope this coin is valuable. Tak, to jednak nic mi dało, tak? Super. Dobra. Teraz let's try. O, spróbujmy otworzyć drzwi flatcoinem. <laughs> No to spróbujmy otworzyć to flatcoinem. A, fuck you! Dobra. Ale pomysłowo. Idziemy tunelami, idziemy kanałami, idziemy kanałami, idziemy kanałami. Nie wiem, czy to jest koniec odcinka pierwszego, ale chyba tak. No dobra, to ja zaraz wrzucę część drugą. A to jest koniec części pierwszej. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.